Tczew chce zakupić elektryczne autobusy, a pomóc w tym mają rządowe środki. Zakup dziesięciu pojazdów i budowa stacji ładowania w Tczewie ma kosztować trzydzieści trzy miliony złotych.
Szukamy różnych projektów, różnych programów na pozyskanie e, tych autobusów elektrycznych. Tym razem znaleźliśmy taki projekt Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska Zielony Transport, w ramach którego chcemy pozyskać maksymalną dozwoloną kwotę, to jest e, trzydzieści trzy miliony złotych. Z tego dwadzieścia pięć milionów to jest dotacja, bo tutaj jest problem taki, że nie jest dotowany V A T, co pozwoli nam sfinansować dziesięć autobusów elektrycznych i stację bazową, stację ładowania. Złożyliśmy wniosek, czekamy na efekty, w międzyczasie szukamy następnych projektów, ponieważ ten duży przetarg, który będzie obowiązywał na dziesięć lat, wymaga od nas sześćdziesiąt procent co najmniej autobusów ekologicznych. W związku z tym no, będzie nam jeszcze kilku autobusów brakowało, to szukamy następnych projektów. Mamy na to ponad dwa lata czasu, więc uważam, że damy radę.
Jeśli uda się pozyskać dofinansowanie, pojazdy będą własnością miasta.
Autobusy, które pozyskamy, z, oczywiście z dotacją, będą własnością miasta i przy przetargu będą one w taki sposób sprzedane potencjalnemu wykonawcy usługi. Czyli my jakby spodziewamy się, że ona będzie znacznie tańsza niż musiałby przyjść z własnym taborem.
Elektryki miałyby wyjechać na trasy po kolejnym przetargu na obsługę komunikacji miejskiej. Na razie będzie obowiązywać przejściowy ponad dwuletni okres, kiedy po raz pierwszy ma zostać wprowadzona komunikacja bezpłatna.